Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w. No i tym razem witam was w grze Fear Perseus Mandate. Moi drodzy, jest to drugi i ostatni już dodatek do gry Fear. Ukazał się w 2007 roku, a więc rok po Extraction Point i 2 lata po premierze podstawki. Moi drodzy, Perseus Mandate jest tak naprawdę nie jest kontynuacją, tak jak Extraction Point, tylko on jest takim dopowiedzeniem do historii, można powiedzieć, bo wcielamy się tutaj w zupełnie innego członka Fear, tej jednostki, i będziemy musieli znaleźć w kompleksie Armacham jakieś informacje na temat projektu Perseusz, czyli to, czego tak byłem ciekawy w podstawce, bo właśnie pamiętałem, że to jest dodatek do tej gry o tej nazwie Perseus Mandate. Nie wiem, ile on trwa, nie orientowałem się na razie, podejrzewam, że mniej więcej tyle co Extraction Point. Dobra, moi drodzy, lećmy. Jak widzicie, niestety nie ma polskich znaków, ale to tylko w menu głównym. Jeśli chodzi o napisy takie w grze, to sprawdzałem, na szczęście polskie napisy działają, jest polska czcionka normalnie, T, O, E i tak dalej. Nowa gra, rednia trudno, <laughs> rednia trudno, tak, i lecimy. Interwał pierwszy, śledztwo chyba podejrzewam. Przybycie. Sytuacja. Sytuacja w głównej siedzibie Armacham pogarsza się z minuty na minutę. Dowódca replikantów, Paxton Fettel, wciąż jest na wolności, a korporacja Armacham postanowiła zwrócić się przeciwko siłom rządowym i zaatakowała Fear. Misja. Druga drużyna Fear ma wylądować w mieście. Szczegóły operacji przedstawi Rowdy Betters. To lecimy, moi drodzy.
Yes, Senator?
Things have gone to shit at Armacham.
What do you want me to do, sir?
What you're good at, Morrison.
You may not like the consequences.
Perseus is mine. Get it back. I don't care what you have to do.
We're in.
All right, it looks like there's more to this Armacham situation than we thought.
Isn't there already a Fear team on the ground?
There is, but ATC security just murdered our primary contact, Aldous Bishop, and the fighting has spread throughout the city.
They're supposed to be on our side. Didn't ATC call us in to help them in the first place?
What's ATC hiding?
We don't know yet. Your mission is to secure Armacham's Global Data and Security Center and retrieve any information related to a project codenamed Perseus.
Paxton Fettel and his army of replicas?
That may just be the tip of the iceberg. SAT images have picked up enemy activity near the landing zone, so be careful. Head directly to ATC's data center once you're on the ground. As always, I'll be in radio contact with you throughout the mission. Begin your jump prep.
Time to fly.
Będziemy skakać, będziemy skakać, będziemy skakać. Mam nadzieję, że my będziemy skakać. W sensie, aj, niestety nie. No szkoda. Fear. Perseus Mandate. No to co, lecimy, moi drodzy. Tak jak mówiłem, jest to już ostatni dodatek do Feara. Także jeśli ktoś może się niecierpliwi, że już trzeci raz pod rząd nagrywam Feara, to
Down in the middle of things. Going to be a hard slog to the data center.
po tym dodatku będziemy grać już w coś innego. Dobra, mamy checkpoint elegancko. Okej, interwał pierwsze śledztwo.
That's Delta Force.
Tak jak mówiłem, nie orientowałem
What the hell are they doing here?
See if Dead Mother can give you any answers.
się, ile gra trwa. Jakie ja mam bronię? Pistolet, ten PM, aha i to wszystko, tak? Czyli takie standardowe wyposażenie. Oho, panowie uważajcie, mam nadzieję, że wy tak łatwo nie giniecie. Nie rzucaj granata, debilu! Ty stoisz 2 metry od gościa, a ty rzucasz granat? To jesteś jakiś nienormalny człowiek? Powiem wam, moi drodzy, że jedyne co się dowiedziałem to właśnie troszkę o fabule oraz to, że ten dodatek bardziej stawia na walkę niż na straszenie, także no cóż. Podejrzewam, że nie będzie tutaj takiego poziomu jak w podstawce, no ale i tak zagramy. Dobra, czyli jak rozumiem musimy iść tędy. Podsekucamy, no trochę oczywiście samouczkowa będzie ta misja. Dobra. Na szczęście widzę nie ma... Wow. Nie ma takich problemów technicznych jak w przypadku Extraction Pointa, przynajmniej na razie. Dobra, tu apteczunię. Wow, co ja zrobiłem? Kopnąłem zwłoki ślizgiem.
What the hell happened in here?
I know as much as you do.
Ale ciekawe jest to, że póki co poruszamy się z oddziałem, to mi się podoba. W sumie, znaczy w podstawce też poruszaliśmy się niby z oddziałem, ale to było przez bardzo krótką chwilę z Jankowskim.
We've got company.
Oho, no dobra, to co, kitramy się panowie. Kitramy i lutujemy w nich. Dobra.
Chyba zginął, czy nie zginął, nie wiem, podejdźmy, zobaczmy. Dobra, padli wszyscy, ładnie.
Shit. Always something else.
Ta, zawsze coś się musi stać, dokładnie. Ej, czajcie, że ja w ogóle nawet nie zauważyłem, że my ten karabin kochany podnieśliśmy? Pierdziele, ja mam reakcję dzika, naprawdę. Dobra. No, ktoś zostawił piekarnik. <laughs> Okej. Punkt kontrolny. O, coś tu kapie. Co jest? Woda jakaś. Klawisz spadł. No dobra, ja wiem, jak się skacze. W niemalże każdej grze się skacze pod spacją. Tak naprawdę. Chodźcie, panowie. No, let's go. O kurde, co jest?
Holy shit.
Dobra. Panowie, wy tam byście nie wyzywali, tylko byście pomogli, ale tam holy shitujesz mi tutaj, no. Pomóż, o nie, CT.
Stay close, Sergeant.
No, blisko sierżancie, czekajcie. Aha, czyli my jesteśmy sierżantem jakby, tak? Dobra. Wezmę sobie karabin SP za pistolet, bo w sumie póki grzyba mi jest pistolet. Postrzelamy sobie trochę z tego teraz. Dobra, chodźcie panowie, ale fajnie, że jesteście, podoba mi się. Przycisk celowania zbliżenia umożliwia... No dobra, to wiem. O kurde. Pięknie. Ładnie dostał. Co, tyle? Jestem ciekaw, czy natkniemy się na jakieś... Wow, shit, shit, shit. Dobra, w ostatniej chwili dosłownie go zauważyłem. Ktoś tu jeszcze jest? No oczywiście, tak łatwo być nie mogło, co? Ale <gasps> głowa mu odleciała! Jaka faza, patrzcie, krwawi, ale zarąbiście. Już mi się podoba. No ale widać, że faktycznie narracja trochę odbiega. Znaczy styl taki narracyjny odbiega trochę od Extraction Point i od podstawki. Ale to dobrze, coś nowego. Także fajnie. Tu będziemy mieli jakieś, o właśnie, które skrzynki zawierają zaopatrzenie. Apteczunia. Tam tych komunikatów samouczkowych, wiecie, tam się na nich jakoś specjalnie nie skupiam, no bo mimo wszystko graliśmy już w podstawkę i pierwszy dodatek, więc... Przyspieszone odruchy zapewnią ci przewagę nad wrogiem. Aha, czyli spowolnienie też mamy. Dobra. Wow, widzieliście, jakiego kopniaka zapodali? Ja pierdzielę. Dobra. To spowolnienie wyłączymy. Szczerze mówiąc, liczyłem trochę na to, że dostaniemy inną umiejętność, bo z tego co czytałem, każdy agent Fear dostaje inną właśnie umiejętność, jakąś tam paranormalną. A mamy to tak naprawdę to samo, co nasz poprzedni protagonista, który dalej nie wiem, jak się nazywał. Więc no cóż. No ale okej. Spas 12. Czy ja chcę spasa? Jesteśmy takiej bardziej otwartej, chociaż w sumie tu się nam amunicja kończy. To weźmiemy sobie, niech będzie. Dobra, czyli zakładam, że teraz drabiną.
Dobra, co tu jest napisane? Nie, o, co, zakręciłem się. Tędy mamy iść.
Data center is 5 blocks due east of here.
O, dzień dobry.
On the other side of this power station is a drainage pipe. We'll be able to take the sewers within a block and a half of the data center.
Mhm. No spoko, no na razie generalnie widzę, że gra bardziej stawia na liniowość mimo wszystko. Dobra. Mhm. Możemy iść tutaj, ale bym się chciał rozejrzeć, czy może...
Come on, let's move.
Czy może nie ma tu czegoś. Jakiś, wiecie, wzmacniacz zdrowia, czy coś. Ej, panowie, czekajcie!
You ready?
Czekajcie, nie, wiecie co, nie, nie, nie. Na razie cofniemy się, bo tam była drabina w dół. I mnie zastanawia, co tam było. Bo jak rozumiem, ja tu mogę zejść, no właśnie. Może jakiś wzmacniacz zdrowia, czy coś? O właśnie, apteczka. Dobra, przynajmniej tyle. Nic więcej chyba tu nie ma, dobra. To lecimy na górę z powrotem. No ale wiecie, apteczka się zawsze przyda, już mamy 8 apteczek. Elegancko. Apteczki się przydadzą bardzo. I tak się w sumie zastanawiam, czy zostawić sobie ten karabin ASP, czy wziąć spasa. Bo w sumie jesteśmy w bardziej zamkniętym pomieszczeniu, więc myślę, że spas się bardziej może przydać. No panowie, czemu nie wbijacie?
Stay frosty and be ready for anything.
Oho. No to let's go. O kurde, no już prawie zginąłem. Pięknie dostał, aż go rozszarpało na pół. Kurde, wiecie co, wolałbym w to nie strzelać, ale coś czuję, że to raczej nie uda mi się tego przypilnować. Chyba? Już nie wyjebał. O kurde, wow, wow. A skąd następni? Skąd oni idą? Panowie, panowie, dajcie chwilę. Moment, moment, moment. Gdzie oni są? Ciekawe, czy moi tam żyją. Mam nadzieję, że żyją. Panowie, żyjecie?
Looks like we got them all.
Dobra, żyją.
Move out.
Najbardziej to się boję, że moi towarzysze szybko umrą, ale w sumie to było trochę oskryptowane, przynajmniej w podstawce, że oni umierali, kiedy gra im kazała, a nie tak, że tak sobie z dupy nagle, jak na przykład w Call of Duty to było. No dobrze, to teraz tak, gdzie my właściwie mamy iść? To jest dobre pytanie. Mamy schody w dół, ale ja bym bardzo chciał się tu oczywiście co? Porozglądać. Ale chyba nie ma co się rozglądać. Panowie już chyba też poszli na dół, dobra. To dołączmy do nich. Ja sobie wezmę jeszcze tylko tą naszą niunię. Dobra, no i tu generalnie... Gdzie wy panowie już tam zajewaniacie? Weźcie, poczekajcie, no. Chłopaki, czekaj to. Kurde, poszli daleko. Nie poczekają ani nic. Co z was za ziomeczki, no. Czyli my idziemy... Tędy, panowie, dobra. Fajnie, że prowadzicie, bo ja już bym się zgubił 1000 razy przez mój nadmierny explore. Co to było?
What the fuck was that?
No właśnie. Dobre pytanie.
No i co, kopiesz mi tą beczkę? Znaczy beczkę, puszkę z farbą, czy co tam było. Ja bym się tu w sumie porozglądał, może coś tu leżeć interesującego. Ale chyba nie leży.
Over there.
No poczekajcie tam na mnie z tą walką, no. Panowie, chwila, chwila, tu się rozglądam. Au, co jest? Kurde. Nie cierpię tych przeciwników, no. Dobra, dostał. Tylko nie gincie, panowie. Ładnie, ej, dobra, ej, oni coś robią, przydają się. To jest rzadkość, że sojusznicy w grze się przydają. Obrywaj, dziadu, no. Uciekł tam skubany. Dobra, przeładujmy sobie. O, tam jest kolejny. Kuba, widzisz mnie? Chyba mnie nie widzi. Co jest? O, a jednak widzi. Co za dziad? Dobra, dostał. Chyba jeszcze jeden jest. Nie wiem, czy on nie pobiegł właśnie na dół.
That's new.
Albo i nie? Nie, chyba nie. No to elegancko w takim razie. Jakieś zapasy czy coś? Chyba nie. No dobra, w sumie pobiegaliśmy tu dookoła i nic jako tako nie było. Także myślę, że możemy chyba ruszać. A co tam leży takie świecące? A, to oczy jego. Dobra. To w takim razie idziemy. Chodźcie panowie, chodźcie, bo widzę tu ptacie z niecierpliwością. Zaś krew wszędzie. Ale do krwi już się zdążyliśmy chyba przyzwyczaić w tej części. Znaczy w tej części, w tej grze. Dobra, checkpoint to się przyda. Ale zwjechał z buta jak sobota normalnie. Niestety nie wyrwał. Ale czemu oni w ogóle uciekli, mnie to zastanawia.
Take him out, Sergeant, before he radios for backup.
A, dobra. No ale on gdzieś tam pobiegł w cholerę, to jak kogo ja mam zdjąć? On uciekł. Także chyba panowie będziemy musieli się tym wsparciem za... O, dzień dobry. To mi się podoba. Dobra, 105 HP. No dobra, to tu chyba wszystko. Nie, jak był wzmacniacz zdrowia, to na pewno nic więcej już tutaj nie ma. What the... No nie, i zaś rozdzieleni jesteśmy.
Smooth move. Don't worry, brother.
Panowie.
We'll get you out.
No na razie to wy może siebie wyciągnijcie. O kurde, co tam się dzieje? A, nie mogę strzelać. O kurde. No to za wiele naszym towarzyszom niestety nie pomożemy.
Fall back. You're gonna get yourself killed.
Aha, czyli mamy Reinsa i Chena w drużynie.
Getting pounded here. Keep in radio contact and make your way to the data center.
O, shit. No to super. Interwał pierwszy, śledztwo podziemia. Sytuacja. Drugi oddział FEAR został rozproszony. Kapitan Rains i porucznik Chen napotkali na silny opór ATC i sił replikantów. Ich celem jest Centrum Analityczne i budynek ochrony Armacham. Misja. Znajdź sposób na dotarcie do Centrum Analitycznego ATC i spotkaj się tam z resztą oddziału. No, mamy nadzieję, że to tak pozytywnie pójdzie.
Dobra. Czyli niestety, ale no z naszym oddziałem za długo żeśmy nie poprzebywali, szkoda. Ale nie ma co ukrywać, że troszeczkę się tego spodziewałem. Mówię, gra nas trochę zdążyła do tego już przyzwyczaić. Headshot! Nie, nie wzywaj wsparcia! Gościu, poradzisz sobie ze mną, patrz. O kurde, nie! Dobra, na szczęście do wody granat leciał. Miałem farta tym razem. A, mam pełne apteczki. Dobra. Uuu, tego nie było w podstawce ani w dodatku. Weźmiemy sobie granatnik elegancko. Granatnik się na pewno przyda. Tu chyba nic. No dobra, to co, moi drodzy, let's go. Tu w sumie nic ciekawego chyba nie leży. Myślałem, że ktoś wychyli z tych drzwi, ale na szczęście nie. Chyba za tymi skrzynkami też jest czysto. No dobra. O! Ja pierniczę! Co za agent! Nie, no co? Dobra, to był znak, rozumiem, że mam uważać na siebie. Spoko. Ja pierdzielę. To było dobre, przyznaję. No kto niby dostał? O, WD-40, patrzcie. Prawilny, prawda, spray. Żaden majster w Polsce się bez niego nie obejdzie. Oj, coś tam buchłem. O kurde. Może wysadźmy to. No jak to żeś tam nie wyrwał? Dostał. Zarąbista muza jak zwykle. Ale powiem wam, trochę mnie irytuje to, że ja mam taki syndrom Call of Duty, nie wiem czy... <laughs> Pewnie nie wiecie, co to jest, ale... Cześć, cześć, cześć. Syndrom Call of Duty to jest generalnie, moi drodzy, takie coś, znaczy my to na Discordzie sobie kiedyś wymyśliliśmy, że to jest przeładowanie po każdym fragu. Nieważne, czy to w grze single player, czy multi, never mind. Po prostu przeładowanie po każdym zabójstwie. I powiem wam, że mnie to irytuje, bo ja mam coś takiego, bo kiedyś bardzo dużo grałem sobie w Call of Duty na multi, zwłaszcza w Modern Warfare 2 i w Black Opsa 1. I muszę przyznać, że zostało mi trochę to, ten odruch. Tylko tak się zastanawiam, czekajcie, te wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, chciałem powiedzieć. Wszystkie drogi prowadzą na górę, no dobra. Nie gramy w Asasyna, żeby wszystkie drogi do Rzymu prowadziły. Tu jak rozumiem nic interesującego chyba nie leży. Nie wiem, zobaczmy jeszcze tutaj. Nie, bez czysto. To była apteczka, już nie będę się po nią wracać, tak mamy dużo. Mamy maks amunicji do tego, patrz. 500 nabojów, łocie panie. Czy naboi? Nie wiem, nigdy nie wiem, czy naboi, czy nabojów. No dobra. Oho! Nie, zaczyna się horrorowość. Oh man.
The fuck have you been? Come on, let's go.
Ej.
Something's got me. Ah! Fuck, help me! Fuck, help!
Czemu ja w ogóle mam same pięści? Co? Ja nie mogę chyba wyjąć broni w tym momencie. Czy mogę? Nie, mogę, już myślałem. No dobra, kurde, ale to myślicie, że to było... Ta wizja była legitna, że coś się stało Chenowi? Oby nie. Bo ja już kurde nie wiem, powiem, że ci nasi protagoniści to mają akurat takie no legitne te wizje. Został? Tu jeszcze jeden. Dobra. No i gitara, wszyscy pobrywali. Tu pistolety, no pistoletów nie chcę. Tu nie przejdę niestety. Co to jest za jakaś konsoleta? To chyba nie dla nas. Nic z tym nie zrobiłem. Dobra, to w dół. Innego przejścia nie ma. Niestety sekretów żadnych też nie. A szkoda, przydałyby się jakieś. Jakiś tam, wiecie, wzmacniacz zdrowia na 1000 HP czy coś, nie? Przygarnąłbym. Ej. Okej, spoko. Nie oceniam. Idziemy dalej. To takie klasyczne w sumie wrzucanie zwłok do tego, do ścieków. Nic nie przeszukuj, synu, nawet nie zdążysz. Zginęła trójka, zginęła. Oho, kolejnego słyszę. Tylko kto to krzyczał? On tam jakoś. Dobra. Pięknie powyrywali. No, czekajcie, bo to jest chyba skrzynia z zaopatrzeniem. Tak jest, ale no... Same kartki niestety. A tu może? Nic, zupełnie nic. Tutaj też czysto, no dobra. To nie pozostaje nam nic innego jak ruszać dalej, bo chyba żadnego sekretu tam nie ma. Ja jestem uczulony na te sekrety w tej grze. <laughs> Wiecie, ja muszę wszystko znaleźć. Pamiętam, jak się wkurzyłem, jak nie udało mi się znaleźć jednego upgrade'a zdrowia w Extraction Poincie. Miałem takie, no ja pierdzielę, no. Uleczmy się. Dobra. Znowu WD-40. Znaczy, nie wiem, czy to jest dokładnie WD-40, ale tak to wygląda. Identycznie. Tylko tam było coś innego napisane.
Dobra. Przejdziemy sobie ładnie po tym. Generalnie tam są kolejne drzwi, no dobra. Tutaj chyba niestety przejścia żadnego nie ma. No dobrze.
Heavy armor! Fuck!
Wow, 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 wow. O kurde, on ma działko, on ma działko, on ma działko. Jeszcze z czego on pruje? Umieraj! Dobra, co ty miałeś, gościu? Ty masz granatnik, dobra, ja pierdzielę się tak zastanawiałem. A w sumie mogliśmy użyć tego granatnika, ja zapomniałem, że jego mam, powiem wam szczerze, no ale dobra. Następnym razem będę pamiętać. No ale no, okej, no. Gdyby nie ten koleś, to powiedziałbym, że jest na razie taki względnie spokój. Także spoko, jest pancerzyk. Dobra. Okej, granat się przyda, bo zużyliśmy jeden. Pistolety, no czy ja chcę pistolety? No za co niby, no. O, w sumie za to możemy wziąć. Czekajcie tylko. O, dwa pistolety, elegancko. Bo tam już i tak nie miałem amunicji. Więc z tym karabinem za wiele bym nie zrobił. A szkoda, bo to mój ulubiony karabin w sumie. Nawet ładnie niebo wygląda, muszę przyznać. Podoba mi się. Cyk, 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 cyk. Ale woda strasznie dziwnie się zachowuje dalej. Czy nie przejdę? No dobra, no to chyba musimy iść w dół, nie pozostaje nam nic innego. Zjeżdżamy. Czy to był Jankowski? Możliwe, zaraz do niego pójdziemy. Kurde, rozległy obszar dosyć. Możliwe, że coś tu ciekawego leży. Oho, dobra, czyli tu mamy chyba... Chociaż już nie wiem, czekajcie, bo Jankowski tam poszedł. Znaczy, jeśli to był w ogóle Jankowski. A zobaczcie, on nam sekret pokazał, ciekawe. Tylko niestety... O Jezu! O fuck. O fuck. Dobra, to nie spodziewałem się tego zupełnie. O cię w dupę. Jankowski gościu, ale dobra, to było on ewidentnie. Dobra, Kamala, spokojnie. Jezus Maria, jakbym się przestraszył. Normalnie żmija na budowie, no. <laughs> Jedy.
Masakra, aż trochę za nim mówiłem, sorry, ale <laughs> naprawdę przestraszyłem się mega. Zwłaszcza, że wiecie, taka cisza, spokój, zupełnie nic się nie dzieje, żadnej muzyki. Że się żadnej muzyki ani nic i nagle taki Jankowski wyskakuje z tyłu, je. Nie spodziewałem się, że ta gra będzie taka straszna, naprawdę. Ciekawe właśnie, czy Perseus Mandate przebije straszakami podstawkę. Albo Extraction Point, zobaczymy. Bo mimo wszystko w Extraction Point trochę mniej tych jumpscare, znaczy jumpscare'ów ogólnie takiego, wiecie, straszenia, tej atmosfery, takiej grozy. Było mimo wszystko trochę mniej niż w podstawce i tak się zastanawiam właśnie, jak Perseus Mandate sobie z tym poradzi. Gdzie tu jest jakieś przejście? Bez kitu, gdzie jest przejście? Oho, o shit! Oż ty dziadu jeden, skubany, miotło mi kamerę. Dobra, wyrwał. Gościu, nie widzę cię w tym dymie, wychyl się. No ale skubani niezłą sobie barykadę walnęli, muszę przyznać. Kreatywnie, kreatywnie. Pozdrawiam. Dobra, chodźmy dalej. Mam nadzieję, że Jankowski nie będzie nas już straszyć. Ja pierdzielę. Nie no, było grubo, naprawdę. To w dół, cyk. Au! Trochę się chyba połamałem. Ale to tylko trochę. Dobra. Tu mamy jakieś wyjście na górę. Okej. A, i tu misja się chyba kończy. Interwał pierwsze śledztwo, wymiana ognia, sytuacja. ATC i replikanci wciąż prowadzą ciężkie walki na ulicach miasta. Kapitan Rains i porucznik Chen są coraz bliżej centrum analitycznego. Wedle mapy, do punktu zbornego zostało już tylko kilka bloków. Niestety teren jest opanowany przez siły wroga. Misja. Spotka się z Rainsem i Chenem w centrum analitycznym ATC. No dobrze. Ale tym, moi drodzy, będziemy się zajmować już... Aha, i stąd wyszliśmy, dobra. Ale, moi drodzy, tym będziemy się już zajmować w odcinku następnym. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Fear Perseus Mandate. Na razie.